Z Ailą wszystko w porządku.
Mucha.
Jeszcze nie.
Ale wiesz, mamy będzie po wszystkim.
A co, tam na dole jest jego żona?
Tak.
Klucz do piwnicy.
Jak, czekaj, czekaj. Nie mi. Masz.
Dziwko, nie w tą stronę.
Żyję.
A, no... Aha, to jego żona była.
Tak. Cierpi... Jak powiem, że cierpiała, powiem mu, że nie.
<laughs> Kurwa. Cierpiała? <laughs> Flashback. Granat, katana w łeb. Nie.
Nie. No co pan?
Nie.
Zombie nade mną? Bez kitu. Spać, kurwa. Ja pierdolę. Ale z las, kurwa. Parkurowiec.
Widziałem to.
Klikaj niego cały czas. Headshot. Głowa!
Zestrzelili to.
To bije?
Tak. Aha.
Ale się w timing wpierdoliłem ci w głowę! O kurwa ty! O, ale dostał headshota!
Kurwa!
Łap się! Jest! Czekaj, yy, teraz...
Czekaj, kurwa. Czekaj, czekaj, czekaj.
O! Teraz tam!
Poczekaj, daj mi chwilę.
Dobra. Tylko nie w nas. Ale jak się...
Hej, ale to strzała poleciała tam.
Spadłem na sam dół! Dobra. Pytanie jest proste, czy na dole jest coś, do czego mogę się złapać kotwiczką? Tak średnio.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Zombiaka pod autobus wpierdoliłem.
Został jeden gracz.
No ja pierdolę! Demony mnie wciągnęły!
<laughs>
Uff. Uff. Zdech, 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 zdech. Zdech, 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 zdech.
No, pilnuję plecy.
Zdech, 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 zdech. Zdech, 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 zdech!
Spike leży na A.
Kurwa, dawaj. Ja pierdolę,
Ej, kotek, daj mi ammo.
Nice giat.
Widzisz mnie? Kurwa. Porykowałem. <laughs> Ja pierdolę. Jaka wizja.
Czaj benzyny zbieram. To jest bezpiecznie chyba.
Autobusy gdzie mają baki? Chyba ta. Autobusy gdzie mają baki?
Z boku. Tu. Z drugiej strony. Nie tutaj. Po tamtej stronie. Kurwa nie ma. Cześć, baku nie ma.
Dobra, <laughs> nieważne. To jest kurwa. No stary na plecach! Kurwa, ze stary na plecach! Co jest kurwa? Wow!
Nic nie widzę. Aha.
No back give up!
Aha!
Never give up!
Halo.
Halo. Halo moto.
A, kurwa. Posrały, kurwa. Srały.
Posrało.
Słuchaj tego, nie?
Słucham tego.
Biorę se serek przy babci. Słucham na głośniku muzyki.
Babciu.
No i słuchaj tego.
Babcia.
Leci sobie piosenka, nie? A.
No.
I kurna. I, i, i on mi się włącza, nie? Ja pier... Ja, ja daję, że, ja, ja daję szybko. I wszedłem. Wszedłem na górę.
Babciu. O, chodź do mnie, babciu.
Wiesz jak jest. <laughs>
Co jest kurwa? Jak ty go zabiłeś?
Co?
Co się kurwa odpierdolił tu?
Zabiłem ich wszystkich po prostu.
No dobra, no niech ci będzie.
Ła! Dostałem snajperkę.
Drzewo, typ. Głowa, głowa, drzewo, typ. Oh yeah, baby!
Nice.
Oh yeah, baby! Jeszcze jeden strzał i, i mogę to klipować na YouTube'a. Mogę być, mogę być w ciąży.
No ja dedam, sorry, Jezus Maria.
O Jezu!
Nie, to by się
Dead! Dead!
Czy ty ich zabijasz po prostu?
Gdzie jesteś?
Ratuj, ratuj, ratuj.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Ej, chodź, to jest niewidzialny. Ej, ja, ej, ja go banuję. Chłopie, chłop jest niewidzialny.
Aha.
Kurwa! Ty mi się patelnią zajebał.
Nie no.